Dzień dobry, witam Państwa jeszcze raz, już teraz troszkę bardziej oficjalnie. Postanowiłam zająć się takim tematem, który właściwie ma bardzo słabe opracowanie. Tak jak wszyscy myślimy i mówimy o Centralnym Okręgu Przemysłowym, to bardziej nam się to kojarzy z Stalową Wolą. W końcu jest to miasto, które zostało wybudowane na takich samych zasadach jak Gdynia. Natomiast rzadko pamiętamy o Lublinie i niestety jest bardzo niewiele opracowań na ten temat, więc mam nadzieję, że to, to moje wystąpienie będzie tylko takim początkiem badania problemu Centralnego Okręgu Przemysłowego w Lublinie, realizacji tych wszystkich planów. Gospodarka Polski w latach dwudziestych przeżywała bardzo duże trudności. Olbrzymie zniszczenia wojenne, brak jednolitego systemu gospodarczego, inflacja, zależność od kapitału obcego z jednej strony oraz niepomyślnie układające się stosunkami, stosunki z sąsiadami, brak zaufania i poparcia międzynarodowego, a w związku z tym trudności w uzyskaniu kredytów zagranicznych z drugiej strony powodowały, że możliwość rozwoju gospodarczego była, możliwości rozwoju rozwoju gospodarczego Polski były niewielkie. Sytuację dodatkowo komplikowało stale wzrastające bezrobocie. Okres ożywienia gospodarczego lat tysiąc dziewięćset dwadzieścia sześć dwadzieścia osiem zaowocował koncepcją rozbudowy polskiego przemysłu wojskowego w tak zwanym trójkącie bezpieczeństwa. Trójkąt ten był zlokalizowany między Sanem a Wisłą. Na przeszkodzie rozwinięcia tej koncepcji stanął wielki kryzys gospodarczy, który w Polsce rozpoczął się w dwudziestym dziewiątym roku, a i trwał do tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego. Mhm. Moment, dobrze. Centralny Okręg Przemysłowy stanowił wstępny etap przebudowy gospodarki drugiej Rzeczpospolitej, która stopniowo miała się upodabniać według zamysłów ówczesnych elit politycznych do gospodarki państw Europy Zachodniej i Skandynawii. Obok Gdyni stanowi największe osiągnięcie polityczno-gospodarcze drugiej Rzeczpospolitej. Tutaj właśnie drobna dygresja. Jeżeli port w Gdyni to Eugeniusz Kwiatkowski, który zresztą swoją karierę zawodową zaczynał w Lublinie, to warto przypomnieć, przez rok przez, przed rozpoczęciem pierwszej wojny światowej pracował w gazowni Suligowskiego. W Lublinie takimi postaciami byli prezydenci Józef Piechota, o którym będę mówić w, w maju, dwudziestego trzeciego maja, a po śmierci, przedwczesnej śmierci prezydenta Piechoty, jego następcą był prezydent Bolesław Liszkowski.
Budowa C O P-u miała ważne elementy ideowe i historyczne. W wytycznych do budowy okręgu zawarto pomysły na rozwiązanie problemów społeczno-gospodarczych państwa. Ich realizacja miała pomóc w utworzeniu nowych ośrodków wytwórczych w dotychczas niezagospodarowanej części Polski. Ośrodki te miały pracować na potrzeby wojska i ludności i jednocześnie wchłaniać do zawodów pozarolniczych mieszkańców wsi. Budowa C O P-u miała promieniować na wszystkie ziemie Polski i scalać poszczególne obszary dawnych zaborów. Bezpośredni związek z budową C O P-u miało ogłoszenie w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku czteroletniego planu inwestycyjnego, w którym C O P miał być funkcjonalnym przedłużeniem Górnego Śląska. Poprzez sieć rzek, dróg, torów przybliżyć Kresy do ośrodków przemysłowych, stworzyć infrastrukturę energetyczną i zgodnie z potrzebami obronności kraju wzmocnić przemysł zbrojeniowy. I w tym samym roku został ogłoszony sześcioletni plan rozbudowy sił zbrojnych. Planowaniem inwestycyjnym miał być objęty cały kraj. Korekty planu dokonano jeszcze na początku tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku i w piątego lutego tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku ogłoszono już oficjalnie plany realizacji Centralnego Okręgu. Większość inwestycji C O P-u skoncentrowano na styku województwa kieleckiego, lubelskiego, krakowskiego i lwowskiego. Okręg podzielono na trzy rejony. A to kielecki, pełniący rolę surowcową, B lubelski, mający funkcję aprowizacyjną, a także najważniejszy rejon, czyli rejon C, sandomierski, w którym zlokalizowano główne inwestycje fabryczne. C O P obejmował powierzchnię sześćdziesięciu tysięcy kilometrów kwadratowych, to były czterdzieści cztery powiaty i był zamieszkały przez sześć milionów ludzi. Pomysł skoncentrowania w tym rejonie przemysłu zbrojeniowego narodził się jeszcze w latach tysiąc dziewięćset dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa po doświadczeniach z pierwszej wojny światowej i wojny polsko-bolszewickiej. Pojawiło się wtedy pojęcie trójkąta bezpieczeństwa na określenie terenu będącego poza zasięgiem lotnictwa niemieckiego i sowieckiego. Ta nazwa troszkę straciła na aktualności w czasie realizacji C O P-u, ponieważ no, ten zasięg już w latach trzydziestych tych samolotów i sowieckich już był na te, do, do, na te tereny. Inwestycjom C O P-u towarzyszyła rozbudowa infrastruktury komunikacyjnej i energetycznej. Budowa C O P-u kosztowała około jeden miliard złotych, wliczając w to inwestycje kapitału prywatnego. W zakładach produkujących w ramach C O P zatrudnienie znalazło sto siedem tysięcy ludzi, z czego dziewięćdziesiąt jeden tysięcy w przemyśle.
Wybór ostatecznej lokalizacji był podyktowany przede wszystkim względami bezpieczeństwa strategicznego, jednak widać, że nie mniej istotne były tu względy ekonomiczne, a szczególnie społeczne. Zdecydowano się na inwestycje, mimo iż wydawać by się mogło, że ich efektywność z powodu słabej sieci transportowej, słabej urbanizacji, braku wykwalifikowanej siły roboczej była niezwykle odległa. Chodziło również o to, żeby wykorzystać możliwość uprzemysłowienia słabo zindustrializowanego regionu, likwidację ogromnego przeludnienia agrarnego, a nawet zmianę mentalności mieszkańców. Społeczeństwo i publicystyka bardzo entuzjastycznie przyjęły zarówno plan, jak i pierwsze rezultaty budowy C O P u. Przyszły one niebawem w postaci powstających niezwykle szybko nowych zakładów przemysłowych. Oczywiście z tym się wiązała ilość nowych miejsc pracy, potwierdziło społeczeństwo słuszność koncepcji głównego architekta C O P u Eugeniusza Kwiatkowskiego i jego współpracowników. Budowa C O P u została bardzo przychylnie przyjęta przez mieszkańców regionu, co potwierdza między innymi Melchior Wańkowicz w swych reportażach Sztafeta, książka o polskim pochodzie gospodarczym. Książka ta została wydana, były dwa wydania przed tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym rokiem i tutaj widzicie Państwo wydanie z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, ale również z, tysiąc, z dwa tysiące dwunastego roku, wydane przez spółkę Prószyńskiej Spółka. Taka sama reakcja była społeczeństwa lubelskiego. Prasa codzienna zamieszczała bardzo liczne relacje z postępu prac w Lublinie i na Lubelszczyźnie. A od tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku ukazywał się ogólnopolski tygodnik pod tytułem C O P. No niestety krótko się ukazywał, ale tu właśnie widzicie Państwo fragment, fragment z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku mówiący o znaczeniu Lublina w, i w realizacji Centralnego Okręgu Przemysłowego jest wywiad z prezydentem Liszkowskim. Kiedy rodziła się pierwsza koncepcja lokalizacji nowego okręgu przemysłowego, który był spełniał także wymogi bezpieczeństwa, wskazywano, iż wymogi te w największym stopniu spełnia Lubelszczyzna swym centralnym położeniem drugiej Rzeczpospolitej. Jednak poziom infrastruktury województwa tuż po odzyskaniu niepodległości w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, a szczególnie słabo rozwinięta komunikacja i transport oraz oddalenie od ówcześnie wykorzystywanych zasobów surowcowych spowodowały, że Lubelszczyzna nie mogła samodzielnie spełnić takich zadań, jakie stawiano przed nowym okręgiem przemysłowym. W ramach koncepcji Centralnego Okręgu Przemysłowego doprecyzowanych w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku Lubelszczyzna sytuowana była jako region aprowizacyjny, a szczególna rola przypadła samej stolicy województwa. Lublin w latach trzydziestych dwudziestego wieku wykraczał swoją pozycją poza ramy przeciętnego miasta wojewódzkiego. Był największym miastem całego okręgu. Ludność miasta wzrosła z, ze stu dwunastu tysięcy w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku do stu dwudziestu dwóch w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym, tuż przed rozpoczęciem wojny. W Lublinie skupiało się ponad trzydzieści procent ludności miejskiej całego województwa. Było to centrum handlowe dużego regionu, w którym koncentrowała się wielobranżowa wytwórczość z wyraźną przewagą przemysłu spożywczego i metalowego, ale również produkującego na potrzeby rolnictwa. Obecność Lublina w Centralnym Okręgu Przemysłowym stwarzała wielką szansę na przyspieszenie rozwoju miasta po kryzysie początku lat trzydziestych. Władze miejskie Lublina, wychodząc naprzeciw inicjatywie rządu w marcu tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku, przyjęły do realizacji czteroletni plan inwestycyjny. Miał on stanowić podstawę dalszego rozwoju gospodarki komunalnej Lublina. Plan uwzględniał rozszerzenie sieci wodociągowej i kanalizacyjnej po nie do końca satysfakcjonujących robotach publicznych wykonanych przez firmę Ulen and Company z Nowego Jorka, Nowego Jorku pod koniec lat dwudziestych. Plan przewidywał również budowę nowych dróg, mostów oraz budynków administracyjnych. Na poprzednim slajdzie i na tym widzicie Państwo tylko takie przykłady prac drogowych, które miały miejsce w Lublinie i to nie tylko w centrum, w różnych dzielnicach. W roku budżetowym tysiąc dziewięćset trzydzieści siedem trzydzieści osiem przeznaczono sześćset tysięcy złotych na realizację pierwszego etapu, etapu zaplanowanych inwestycji. W samym Lublinie sześćset. Władze miejskie zobowiązały się też do udzielenia pomocy firmom prywatnym inwestującym środki kapitałowe w mieście, licząc jednocześnie na wyraźną pomoc finansową ze strony państwa. Uchwalona przez Sejm ustawa z dwudziestego piątego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku przewidywała dotacje ze Skarbu Państwa dla gmin miejskich na lata tysiąc dziewięćset trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć, czterdzieści i czterdzieści jeden.
Istniejące już w Lublinie zakłady przemysłowe w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści sześć trzydzieści dziewięć odnotowały wyraźny wzrost produkcji. Były takie firmy, które podniosły jakość i wielkość produkcji, jak Młyny Krauzego, Cukrownia Lublin. Troszeczkę inaczej było na przykład z fabryką Plaga i Laśkiewicza, która od trzydziestego szóstego roku była firmą już upaństwowioną i nazywała się Lubelska Wytwórnia Samolotów. To, o czym mówiła poprzednia koleżanka, pani Ania Czajczyk, o, wspominając fabrykę Moritza. Niestety pozycja fabryki Moritza, jak również fabryki maszyn i narzędzi rolniczych Wolskiego, bardzo spadła, w, w, szczególnie właśnie w latach trzydziestych, po, po, po wielkim kryzysie gospodarczym. Firmy próbowały się ratować no, w różny sposób, przede wszystkim poszerzając asortyment swojej produkcji. Wracając do, do firmy Plaga i Laśkiewicz, zakłady mechaniczne, pod taką nazwą firma istniała od dwudziestego roku. Był to duży zakład, który zatrudniał około tysiąc sto osób w największym rozkwicie. I też kiedy doszło do upaństwowienia firmy w trzydziestym szóstym roku, nie do końca było to może uczciwe wobec właścicieli, ponieważ najpierw zamówiono, podpisano wielki kontrakt z wojskiem. Wojsko okazało się, że nie jest w stanie zapłacić za wyprodukowane firmie Plaga i Laśkiewicz, nie jest w stanie zapłacić za samoloty, więc firma została upaństwowiona i zaraz bardzo szybko znalazły się pieniądze na dokończenie realizacji tego projektu, bodajże na pięćdziesiąt samolotów. W trzydziestym dziewiątym roku firma zaczęła seryjną produkcję nowoczesnego samolotu obserwacyjnego własnej konstrukcji Mewa, który widzicie Państwo na zdjęciu. W sumie w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści pięć trzydzieści dziewięć powstało sto trzydzieści pięć samolotów różnych typów. W sierpniu trzydziestego dziewiątego roku fabryka była w stanie produkować jeden samolot Mewa dziennie. Historia firmy skończyła się w tysiąc, we wrześniu trzydziestego dziewiątego roku. Był to jeden z pierwszych obiektów zbombardowanych przez, przez Niemców. To, o czym mówiłam wcześniej, firmy próbowały no, w różny sposób się ratować, też wykorzystując możliwości, jakie się pojawiły finansowe przede wszystkim. Tutaj widzicie Państwo zdjęcie, słabe zdjęcie niestety, z karoseria Chevrolety wykonane w zakładach mechanicznych Plaga i Laśkiewicza.
Taką firmą, która powstała, a właściwie rozwinęła swoją działalność w związku z Centralnym Okręgiem Przemysłowym, to właściwie mało znana firma w Lublinie, natomiast bardzo znacząca firma, to Lubelska Wytwórnia Części Lotniczych Stelmaszyka przy ulicy Łęczyńskiej. Firma specjalizowała się w produkcji obrotników do karabinów maszynowych. No niestety nie mamy zdjęcia karabinu maszynowego, natomiast mamy zdjęcie po lewej stronie, jest to zdjęcie wejścia do, do zakładów ze zbiorów prywatnych, a obok widzicie Państwo również karoserię samochodu osobowego, która została wykonana. Na potrzeby wojska w przemyśle lotniczym podjęła też produkcję fabryka Świąteckiego przy ulicy Lubartowskiej sześćdziesiąt. Pan Świątecki zresztą był wcześniej pracownikiem panów Plaga i Laśkiewicza, a zasłynął też w Lublinie z produkcji rowerów. Produkcję dla celów wojskowych rozpoczęła także fabryka maszyn i narzędzi rolniczych Wolskiego, która obok maszyn rolniczych zaczęła wytwarzać skorupy do pocisków i granatów, sprzęt przeciwgazowy w, w oddziale swojej firmy przy ulicy Wyścigowej. No i tak jak Państwo widzicie na zdjęciu, poszerzono też asortyment do, o produkcję karoserii samochodowych. To zdjęcie, to zdjęcie samochodu hrabiego Zamoyskiego i karoseria wyprodukowana w fabryce Wolskiego. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku w wyniku umowy zawartej z Ministerstwem Spraw Wojskowych przystąpiono na Firlejowszczyźnie do budowy fabryki drutu kolczastego używanego w wojskowym budownictwie fortecznym, której ukończenie przewidywano na czerwiec tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. W latach tysiąc dziewięćset trzydzieści siedem trzydzieści dziewięć dokonano również wielu inwestycji modernizacyjnych w zakładach już funkcjonujących, między innymi rzeźni miejskiej specjalizującej się w produkcji konserw mięsnych oraz smalcu. Rzeźnia dzięki tej modernizacji przekształciła się w znaczący kombinat mięsny mający znaczenie strategiczne. Budowa elektrowni miejskiej prowadzona w latach dwadzieścia siedem dwadzieścia osiem ze środki z poży-, z pożyczki już wspominanej tej pożyczki ulenowskiej. Elektrownia zlokalizowana na terenie Kośminka przy ulicy Długiej.
Natomiast w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku zmodernizowano elektryfikację, między innymi spowodowało to wymianę oświetlenia ulicznego z gazowego na elektryczne. Zamontowano wtedy sto dwadzieścia sześć latarń na głównych ulicach, latarń elektrycznych oczywiście. O skali rozwoju miasta w latach trzydziestych dwudziestego wieku świadczy ogromna ilość gmachów użyteczności publicznej. Postanowiłam, że nie będę Państwu pokazywać wszystkich gmachów na zdjęciach, bo większość z nas to lublinianie i doskonale znamy te obiekty, natomiast chciałam pokazać dwa zdjęcia, które nigdy nie były publikowane. Jest to, są to zdjęcia ze zbiorów po prezydencie Józefie Piechocie, dzięki jego córkom pani Małgorzacie Bieniaszkiewicz i Marcie Kowalczyk. Możemy je sobie obejrzeć. Pierwszy to jest laurka imieninowa z widokiem właśnie inwestycji miejskich, podarowana prezydentowi Piechocie w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku. Były to jego ostatnie imieniny. A drugi budynek to jest budynek, który powstał wcześniej, w latach dwudziestych, w dwudziestym siódmym roku, czyli budynek Domu Żołnierza imienia marszałka Józefa Piłsudskiego. Do takich budynków, które powstawały właśnie pod koniec lat dwudziestych, trzydziestych należą Dom Żołnierza Polskiego, budynek Izby Skarbowej przy ulicy Spokojnej, dzisiaj gmach Województwa Lubelskiego, gmachy Okręgowego Urzędu Ziemskiego, Banku Rolnego, Banku Gospodarstwa Krajowego, Banku Handlowego, Hala Targowa przy ulicy Lubartowskiej. Tej inwestycji nie skończono przed wybuchem wojny. A także budynki szkolne, Szkoła Powszechna na Czwartku, dzisiaj Czwarte Alo, Szkoła Przemysłowo-Handlowa przy ulicy Spokojnej, Gimnazjum Staszica czy Gimnazjum Biskupie. Jeszcze jeden proces bardzo ważny, o którym też często zapominamy, mianowicie rozwój spółdzielni mieszkaniowych w latach trzydziestych. Początkowo były to budynki stawiane w obrębie ulic Chopina, Lipowej, Lubartowskiej, ale również Bychawskiej, Pawiej i Zamojskiej. Powstawały w centrum miasta, najszybciej rozwinęła się zabudowa w charakterze śródmiejskim, właśnie przy ulicy Narutowicza, Chopina, Lipowej, a także przy ulicy Nadbystrzyckiej w dwudziestym siódmym roku. W dwudziestym ósmym roku w okolicy wyznaczono nowe działki na ulicy Szczerbowskiego i Ochotniczej i tam zabudowano kamienicami czynszowymi. A ponieważ w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku jeszcze powiększono obszar miasta o trzysta dziewiętnaście hektarów, wtedy na taką jednorodzinną zabudowę spółdzielczą przeznaczono tereny na ulicy, na dzielnicy dziesiąta.
dla Robotniczej Spółdzielni Mieszkaniowej, Spółdzielni Urzędników, Kolejarzy i Pracowników Bankowych. Był to też okres, kiedy przesklepiono kanałem fragment Czechówki o długości osiemset metrów. To znacznie przede wszystkim poprawiło estetykę, ale też stan sanitarny północnych rejonów Lublina. Była to zresztą większa, część większych robót regulacyjnych wszystkich lubelskich rzek prowadzonych już od tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku i w tym okresie również uregulowano Bystrzycę. Łącznie w dwudziestoleciu międzywojennym uregulowano około dwunastu i pół kilometra rzek naszych lubelskich. Największym przedsięwzięciem w ramach Centralnego Okręgu Przemysłowego w Lublinie była budowa fabryki silników samochodowych. Do jej budowy przystąpiono we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. W błyskawicznym tempie na placu o powierzchni trzydziestu sześciu hektarów na przedmieściu Tatary wzniesiono budynki i rozpoczęto instalację obrabiarek i innych urządzeń. Fabryka miała być oparta na licencji amerykańskiego koncernu General Motors realizowanej przez firmę Lilpop and Company. Plan obejmował zbudowanie w Lublinie samodzielnej fabryki samochodów oraz przewidywał produkcję dziesięciu tysięcy sztuk silników sześciocylindrowych. We wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku rozpoczęto budowę hali produkcyjnej warszawskiej firmy Lilpop, Rau i Lewenstein, która zamierzała tu produkować podzespoły do samochodów osobowych i ciężarowych na amerykańskiej licencji Chevrolet. To, co Państwo widzicie, to oczywiście doniesienia z pracy, włącznie z ogłoszeniem, że poszukiwane są osoby, betoniarze, do które, którzy będą pracować przy budowie nowej fabryki w Lublinie. Dobrze. Ogólny koszt budowy fabryki samochodów w Lublinie miał wynieść około dziewięciu milionów złotych. W momencie wybuchu drugiej wojny światowej z zaprojektowanego kompleksu hal fabrycznych gotowa była hala montażowa oraz kotłownia. I wiem z doniesień pracowników fabryki samochodów ciężarowych, że hala ta jeszcze w siedemdziesiątym roku miała oryginalną podłogę wykonaną z korka, która była w stanie idealnym. Tak dobrze była wykonana przedwojenna jedyna hala wyprodukowana. Oczywiście to jest właściwie jedyny taki element z Centralnego Okręgu Przemysłowego, który my możemy tak najszybciej wymienić, prawda, jako pozostałość C O P u w Lublinie. W latach pięćdziesiątych wybudowano w tym miejscu fabrykę samochodów ciężarowych imienia Bolesława Bieruta. Wszystkie te inwestycje zostały w Lublinie, jak i w całym Centralnym Okręgu Przemysłowym, zostały przerwane wkroczeniem na terytorium Rzeczpospolitej wojsk niemieckich i sowieckich we wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. A w latach czterdzieści siedem czterdzieści dziewięć w ramach tak zwanego planu trzyletniego większość zakładów odbudowano bądź uruchomiono na nowo. Mamy też wiele przykładów takich w, na Lubelszczyźnie, zakłady w Kraśniku czy w, czy w Poniatowej. Bardzo dziękuję.